Hejka kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na super odcinek. Dlaczego? Dlatego, że na moim kanale już jest 2000 subskrybentów. Mam super, po prostu 2000 super widzów. Także dziękuję Wam, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Mówiłam już w poprzednim vlogu, żebyście byli ze mną, bo to będzie bardzo fajny odcinek. Nie tylko dla mnie, mam nadzieję, ale również dla Was, ponieważ przygotowałam dla Was malutką niespodziankę, malutką paczuszkę, której zawartości Wam nie pokażę. Zobaczycie ją dopiero w dniu ogłoszenia wyników. A kiedy ten dzień? We wtorek. We wtorek we vlogu, podczas vloga będą gdzieś tam zamieszczone wyniki tego losowania. Jak to u mnie bywa, losuje maszyna. Ja się do tego nie wtrącam, pilnuję tylko, żeby wszyscy spełnili wymogi tego losowania, tego konkursu i już mówię, na czym to wszystko będzie polegało. Moi drodzy, to jest taka mała niespodzianka, mały prezencik dla chociaż jednej osoby, jednej z Was, która subskrybuje mój kanał. Tutaj nie ma znaczenia tak naprawdę, jak długo subskrybujecie, także ważne, żebyście byli subskrybentami mojego kanału. Ważne, żebyście polubili łapką w górę ten filmik, a to tak już dla mnie, na znak, że Wam się podoba ten pomysł. I ważne, najważniejsze, żebyście napisali w komentarzu, moi drodzy, datę mojego pierwszego filmiku na YouTube, który wstawiłam, który na pewno łatwo znajdziecie i łatwo spełnicie ten wymóg. Datę pierwszego filmiku, który wstawiłam na YouTube i tyle. Nie musicie nic więcej pisać, poproszę tylko o datę. Spośród osób, które dobrze odpowiedzą, a wierzę, że wszyscy dobrze odpowiedzą, spisuję wszystkich moich uczestników konkursu. Jak ostatnio, tak samo zrobimy tym razem. Będzie program losował zwycięzcę, tak jak mówiłam, dowiecie się we wtorek. Czyli od dzisiaj, od soboty, od godziny 16, tak jak ten filmik się ukaże, macie czas do godziny 16 w poniedziałek. Wszystkie inne komentarze po godzinie 16 w poniedziałek po prostu już nie będą brane pod uwagę. Także macie sobotę od 16, całą niedzielę i poniedziałek do godziny 16. Macie tyle czasu na wzięcie udziału w tym konkursie. Tak jak widzicie, zasady są banalnie proste. Zapraszam Was serdecznie na mój Instagram, który gdzieś tutaj Wam się wyświetli. Ja jestem strasznie podekscytowana, mam taki słowotok i takie emocje, że normalnie nie wiecie, nie zdajecie sobie sprawy. 2000 to jest ogromna liczba, 2000 to jest mnóstwo osób. Jakby tak sobie Was ustawić, kochani, to naprawdę Masa ludzi chce oglądać tą jabłkę. Także bardzo, bardzo się cieszę i bardzo, kochani, Wam dziękuję. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej, na zawsze i mam nadzieję, że osoby, które oglądają moje filmiki, a nie subskrybują, właśnie teraz to zrobią. Także, kochani, ja życzę wszystkim powodzenia. Mam nadzieję, że weźmiecie licznie udział w tej zabawie, w tym losowaniu. I co? Żegnam się z Wami, życząc Wam wspaniałego weekendu rodzinnego. I jak zwykle, wiecie, objedzcie się, popuśćcie sobie w ten weekend. Niech to będzie dobry czas. Dobrze, kochani, ja się żegnam z Wami. Całuję Was mocno. Pa!